Końcówka roku to dobry czas na podsumowania, co udało nam się zrealizować na Milczańskiej osiemnaście. Muszę Wam powiedzieć, że efekty są bardzo satysfakcjonujące. Jeszcze rok temu teren budowy wyglądał tak, a dzisiaj? Chodźmy zobaczyć. Jak widzicie, w miejscu, gdzie wówczas był pusty plac, stoi gotowa konstrukcja budynku, zrealizowana jakieś dwa miesiące przed zakładanym terminem. Do tego wstawiliśmy większość okien i rozpoczęliśmy prace elewacyjne. Na budowie pojawili się również dekarze, którzy wkrótce rozłożą cały ten styropian i wykonają pokrycie dachowe z dwóch warstw papy termozgrzewalnej. To bardzo istotny etap budowy, gdyż szczelność dachu jest ważnym aspektem dla jego przyszłych mieszkańców. Sporo dzieje się również wewnątrz przyszłych mieszkań. Z dnia na dzień rosną nowe ściany działowe wykonywane z bloczków gipsowych. Realizowane są również instalacje sanitarne i instalacje elektryczne. W tych rurkach już wkrótce popłynie woda. A jeżeli już wywołaliśmy do tablicy instalatorów, to sprawdźmy efekty ich pracy w hali garażowej. Zmiana od waszej ostatniej wizyty jest wyraźna. Te pomarańczowe rury to kanalizacja sanitarna przyszłego obiektu, a w tych czarnych popłynie woda deszczowa z wyższych kondygnacji. Wykonaliśmy już sporą część koryt elektrycznych. Wszystkie te prace prowadzą do jednego celu. Za rok nie będzie tu już placu budowy, ale tętniący życiem obiekt, stanowiący komfortowe miejsce do życia dla swoich mieszkańców. Dziękuję Wam za kolejną wizytę i korzystając z okazji pragnę Wam życzyć wszystkiego najlepszego na nowy rok. Trzymajcie się!